Hejka wszystkim, witamy w poniedziałkowym vlogu. E, I dzisiaj przykra wiadomość, czeka nas rozłąka. Czeka nas rozłąka przez trzy dni. Jadę właśnie do Iławy, do babci. Ostatnio słabo się czuła i stwierdziłam, że zrobię jej taką niespodziankę. Przyjadę, żeby się nią zaopiekować. Kacper nie może jechać ze mną, bo ma dużo pracy tutaj w Poznaniu. Dzisiaj tradycyjnie szalony poranek. O ósmej wstałam, montowałam. Matko, cztery, trzy, cztery i pół godziny, no. Także ja montowałam, spakowałam się, trochę ogarnęłam mieszkanie, porobiłam pranie, żeby Kacper miał w czym chodzić. Widzisz, jak o ciebie dbałam z rana?
No, dzięki.
Wstawiłam ci zmywarkę, teraz musisz tylko ją rozpakować.
Nie!
I pranie też będziesz musiał potem wywiesić. Nie, nie wywiesić, nie wywiesić, tylko suche zebrać i poukładać. No i musisz dbać o Nikosia, robić kuwetę, <laughs> karmić go.
To jest kot, on sam przeżyje.
Nie, to jest pituś.
Upoluje sobie jedzenie.
Mm, na pewno tak, tak, tak.
Załatwi się i tak, gdzie będzie chciał.
Nie. Ma kuwetę, tam ma się załatwiać. Musisz być surowym tatą.
Nie. To jest męski... Nie wiem, jak to nazwać.
Co, męski, męski czas?
Sami mężczyźni. Sami mężczyźni zostają w domu, więc my będziemy tutaj sobie radzić po męsku.
Ja. Ja się już boję wrócić do domu w takim razie. Proszę bardzo, jestem już w Iławie. <laughs>
No nagrywaj obiad mi, nagraj taki ładny.
Tak, tak, z babcią.
Zobaczysz, jaki będzie ładny obiad.
Matko, jaki zdrowy obiad, babcia.
Bardzo zdrowy. I bardzo dobry, muszę ci powiedzieć.
Myślisz? Ja no marchewka, brokuł to wiem, ale ty tam klopsy zrobiłaś w tym i to mnie przeraża.
Spróbujesz.
Spróbuję. No, babcia, jakie eleganckie czerwone wdzianko, już jej to powiedziałam, ale ładniej w czerwonym. A dla ciebie też mam ubranka.
No wiem, czekam.
Wybrane przez mamę.
Czekam na moją ubrankę.
<laughs> Zaraz będzie, będą przymiarki.
Ale boję się, że z portkami to nie będzie dobrze.
Nie?
No bo jak mama brała na siebie, zobacz, jak ja schudłam.
Ale ona była ten, obcisła chyba tak na nią całkiem.
No ale mama ma zadek, że nie wiem. A ja tak schudłam, że, że, że naprawdę jestem taka wychudzona.
Zaraz zobaczymy. No i kogo tutaj mamy?
Masz, bo chwilę czekał obiad na ciebie, to ja jeszcze go kopereczkiem i pietruszką.
Migotkę, migotkę, dawka słodkości od migotki.
Ułóż go ładnie, żeby może kolorami.
No popatrzcie, jaki foodbook tu babcia zrobiła. Babcia jest zła, bo myślała, że to, co kupiłyśmy jej z mamą, jest żółte.
No i na zdjęciach było żółte i aż Michasi pokazywałam te zdjęcia.
No, a teraz?
Wszystko żółte, a tutaj jest...
A teraz są beżowe.
Gdzie tam beżowy? To jest stary miód.
Witamy we wtorek. My dzisiaj, moi drodzy, mamy leniwy dzień. Nie? Dużo pracy przy biurku.
Ja zrobiłam dużo. No, dużo narobiłam.
No w sumie ja też ciągle pracuję, ale chodzi o taki mało aktywny, bardziej tryb siedzący w domu, odpoczynkowo.
No, sam pobyt u babci już taki jest, że jest spokojny.
No, no wiecie, jakie klimaty. Że jest spokojny.
Tak.
A teraz babcia nam zrobiła pyszny obiadek, bo tutaj tylko pokazuję, że zajadamy. Wiecie, jak to jest u babci. Bataty, mięsko, tutaj brokułek, sałata. Babcia, ty jak zrobisz obiad, to Klasa, to się je.
To się je, nie? No to jedz, to dużo jedz.
Ale w ogóle zobaczcie, jak zdrowo. Babcia teraz wszystko na parze robi. Więc naprawdę jest ekstra.
No, to prawda. Powiedz wszystkim, że na jedzenie na parze jest lepsze niż gotowane i smażone.
To na pewno.
Naprawdę ma smak.
No, naprawdę jest pyszne. No i przede wszystkim zdrowsze, także polecamy. Dzień dobry wszystkim, witam Was już z Poznania. Dzisiaj mamy czwartek, matko, pogubiłam się w dniach. Wczoraj był powrót do Poznania, ale powiem Wam, że już nic nie nagrywałam, bo się beznadziejnie z Kacprem oboje czuliśmy, jakieś przeziębienie po prostu nas brało, ale jest lepiej już dzisiaj, także dobrze jest. A to, co chciałam Wam powiedzieć, to to, że siedzę w samochodzie i czekam na Kacpra, bo poszedł do klienta na spotkanie, ale zaraz jedziemy odebrać okulary dla Kacpra. W końcu będzie miał okulary, w końcu będzie wszystko widział. Także niesamowicie się cieszę i oczywiście zabieram Was ze sobą. W sumie Wy już wiecie, jakie to będą okulary, ale tak wiecie. Będziemy teraz obserwować Kacpra, jak się zachowuje, jak się czuje. Ja pamiętam, że jak dostałam swoje okulary pierwsze, to bolała mnie głowa przez kilka dni, bo po prostu to był taki szok, wiecie, że nagle wszystko widzisz. O, już Kacper przychodzi. Jej. No i wszystko się zgadza. Kochani, kochani, jako perfekcyjna... O, matka się zlękła! <laughs> Co to było? Jako perfekcyjna pani domu robię, proszę bardzo, zapiekankę, która będzie się składała z pomidorków, z mięsa mielonego. O, trzeba troszeczkę tutaj podziamdziać. E, oraz makaronu. Do tego oczywiście będzie pełno sera, bo jak żeby inaczej ser musi być. No więc robię sobie teraz taki, taki, taki obiad, kolację. Ja pewnie zjem teraz, Kacper raczej później. Dzienna dawka słodkości od Nikosia. O matko jedyna. Mięsko dostałeś. Zadowolony kotek? Spójrz jeszcze. Dobra, jestem serio dumna z tego, jak ona wyszła. Teraz tylko włożyć do piekarnika i jeszcze pół godziny będzie się piec. Ale wygląda super. Na pewno będzie <laughs> super smaczne, chciałam powiedzieć. Super, super jest wszystko. Proszę bardzo, efekt końcowy. No, wyszło mega. Jak widzicie, już sobie nałożyłam kawałek, a to nie patrzcie, jakie brudne. No i po nałożeniu już nie wygląda tak dobrze, ale będzie na pewno mega, mega dobre.
Look at those palm trees dance.
Dzień dobry w piątek. Ja dzień rozpoczynam takim pysznym śniadaniem. Ostatnio mam fazę na kanapki z awokado i pomidorem. Przepyszne połączenie, koniecznie spróbujcie. Tu robi się jajko. Ostatnio kupiłam majonez lekki i powiem Wam, że jest naprawdę super. Spróbujcie sobie, jeżeli również troszeczkę chcecie teraz ograniczyć kalorie. Byłam też na zakupach i już kupiłam na przykład miętę, ananasa, bo będziemy robić dzisiaj fotki do kampanii Blendigo. Także trzeba było jakąś taką ładną zieleninkę kupić. No i kupiłam jeszcze <laughs> prawdziwy Polak. Kupiłam jeszcze kwiatki, tylko okazało się, że mój wazon jest trochę na nie za duży i proszę bardzo, tak to wygląda. No ale cóż. O! O! Jajeczko gotowe, więc zabieram się za jedzenie. No i tak wygląda gotowe śniadanie. Dodałam sobie jeszcze moje monte, które ostatnio kupiłam na zakupach razem z Wami. Jest to monte mniej cukru, więc naprawdę pyszne. Jak tam po kilku dniach noszenia okularów?
W porządku, ale jest takie śmieszne, mm, śmieszne wrażenie, że jak te okulary teraz się zdejmuje, to zupełnie nic nie widzę.
<laughs> No.
Wzrok się tak przyzwyczaił do tego, że widzę bez wysiłku, że jak je ściągam, to dopiero rzeczywiście widzę moją, moją mocną wadę, nie?
Jesteśmy standardowo, jak w niedzielę. <laughs> Jak w niedzielę w Barabu. Proszę bardzo, pyszna zupka. Ja czekam na sałatkę. Co zamówiłeś?
Sałatkę grecką dla ciebie, a dla siebie sezonową niespodziankę.
No, a dla siebie? Ja chcę makaron.
Tak, mi się mi oznajmiła, zanim jeszcze zamówiłem. To ja wezmę sałatkę i trochę od ciebie. Cokolwiek bierzesz.
<laughs> Tak było, mówię prawdę. No bo wiecie, ja ogólnie uwielbiam sałatki, ale zawsze mam obawy, że się nie najem, dlatego muszę już się ubezpieczać i sobie tutaj, wiecie, kombinować.
Najlepsze jest to, że zawsze zamawiasz to samo, zawsze masz te same sałatki. Nigdy ich nie dojadasz, zawsze masz obawę, kurde, się nie najem, ale troszkę sobie skumniesz tu, troszkę tu, tu zostawiasz pół sałatki, nie, jeszcze nie.
E, dziewczyny, piszcie, czy też tak macie.
No i Kacpra danie, proszę, co tu się wydarzyło za zielone, makaronowe. <laughs> Smacznego. Kacper, opowiedz nam, co się dzieje.
Wyjeżdżamy stąd, opuszczamy was, przykro nam. Nie no, kochani, jedziemy do Bydgoszczy. Jedziemy do Bydgoszczy na Mulan.
Tak, Kacper powiedział mi z rana, w ogóle była taka śmieszna sytuacja, że e, mówiliśmy przez cały weekend, że żebyśmy po prostu wyszli do kina na Mulan, bo chcemy obejrzeć. I ja powiedziałam, że ja zarezerwuję bilety, e, po czym nie potwierdziłam przez weekend Kacprowi, że to zrobiłam. I dzisiaj rano mu mówię, że zarezerwowałam bilety na siedemnastą i wszystko, wiesz, już załatwione. Na to Kacper mi mówi, że już widzę, że zły bardzo mocno, e, że on zarezerwował bilety też.
Nie, czemu?
No i konflikt biznesów, interesów. <laughs> E, ja odwołałam swoją rezerwację, a potem się właśnie okazało, że rezerwacja Kacpra jest w Bydgoszczy. Także jedziemy do Bydgoszczy, taka podróż na Mulan. Się mega cieszę.
Idziemy ku zachodzącemu słońcu.
Ładnie, romantycznie. Uwaga, oceniamy Mulan. Kacper pierwszy. <laughs>
Byliśmy w ogóle w Cinema City, w nowym kinie cztery D X. Kino mega fajne.
Te efekty.
Tele cały czas się ruszały i jeszcze...
E, najfajniejsze było, jak e, konie biegły, nie? Bo wtedy naprawdę było takie...
Tak, no fotel ci skakał tak jakby siedział na koniu. Wody trochę popluskało, wiatr się zmieniał, no i trzy D i to chyba tyle. Więc ogólnie kino nam mega na plus. Za bilety zapłaciliśmy czterdzieści cztery ziko za jeden. A samo Mulan, film jako film całkiem fajny, ale w ogóle nie miał nic wspólnego. No dobra, trochę miał wspólnego z bajką, z oryginałem.
Dużo dodanego i dużo nowych postaci, których nie było e, w bajce. No i zabrakło mojej ulubionej postaci z Mulan, więc mam smutek na sercu. No ale mimo wszystko moim zdaniem całkiem fajny. Jakbym miała ocenić, to takie sześć na dziesięć, ale na pewno dużą robotę zrobiło to, w jakim kinie byliśmy.
Sam film sześć i pół na dziesięć, siedem.
A teraz co robimy? Lecimy do Torunia, <laughs> żeby nam było mało. E, do ulubionego miejsca mojego ukochanego, czyli do Piccolo. Dobrze mówię?
Pizzeria Piccolo, najlepsza pizzeria na świecie, naprawdę.
Byliśmy tam chyba jakieś dwa albo trzy tygodnie temu, ale teraz powtarzamy e, pyszne, tanie jedzonko.
Nigdy za mało.
Jezu.
Widzimy się na miejscu. Wow!
A, witamy z Torunia! <laughs> Już na miejscu.
Jak to się stało?
<laughs> Jaka duża różnica. Jest już ciemno. Chyba jest po dwudziestej, a my idziemy na pizzę z Piccolo. Pokaż Piccolo, jak wygląda to legendarne miejsce.
Spójrzcie na to! Masakra. Są tak olbrzymie jak moja ręka. Porcje. Patrzcie, znaleźliśmy w Toruniu kawiarnię. W ogóle zawsze chciałam pójść do koci kawiarni, gdzie są kociaczki. No i już na wejściu widzimy tego słodziaka. No i tego. Cześć! <laughs> Jaki słodki. Ale mają to fajnie. To jest Maine Coon, a to jest bengalski kot. Patrz, one są ładne, nie? On się tutaj ten. On jest dobry.
Co tu ci się spodobało?
Bengalski kot.
Patrz, jeszcze dołem mogą sobie przechodzić, to też jest mocne.
Patrzcie, jaka ekipa. Ojej. Kacper zapasy. M M A. Ojej, chyba mu się to nie podoba.
Jedziemy przez Wisłę, jedziemy przez Wisłę.